Witam serdecznie wszystkie wagi, wagi słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na maj 2022 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie wagi? 21 maja Słońce wejdzie do Bliźniąt i ustawi się w trygonie, czyli w bardzo korzystnym aspekcie do Waszego znaku. W tym miesiącu aż trzy planety ustawią się naprzeciw Waszego znaku. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, później Mars, później Jowisz, planeta ekspansji, rozwoju, rozrostu, i później Mars, planeta energii, planeta działania. Wszystkie te trzy planety położą duży nacisk u Was na partnerstwo oraz na współpracę z innymi ludźmi, więc dużo się będzie działo. Już na początku miesiąca 2 maja Wenus, planeta pieniędzy, przyjemności, miłości, wejdzie do Barana. Wenus w Baranie jest odważna, nie boi się niczego, stawia na siebie. Tutaj kładzie nacisk na partnerstwo, na współpracę z innymi ludźmi. Dużo się będzie działo w tej materii. 5 maja połączy się Słońce, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę. Słońce jest w byku, stawia na przyjemność, na wygodę, chce mieć pieniądze. Łączy się z Uranem, planetą rewolucji, nieprzewidywalności. U Was dotyczy to pieniędzy od innych ludzi. Tutaj dużo się może zdarzyć. Wszystko też zależy, pamiętajcie, że to jest prognoza ogólna. Wszystko zależy od Waszych układów w horoskopie urodzeniowym. Bezpośrednio nie ma to wpływu na Wasze Słońce. Ale tu chodzi o pieniądze od innych, pieniądze od partnerów, od różnego rodzaju instytucji, kredyty. Słońce w połączeniu z Uranem, no nie wiadomo, czego się spodziewać. W ogóle, jeżeli chodzi o Urana, nie wiadomo, co się stanie. Więc tutaj też może być jakiś dzień dobry na pracę nad sobą, na uwolnienie się z jakichś swoich traum, lęków, ograniczeń. To również bardzo dobry dzień na takie sprawy. 10 maja Merkury, planeta komunikacji, współpracy z innymi, biznesu, który jest w Bliźniętach, czyli w swoim znaku, w wywyższeniu, zaczyna wchodzić w ruch wsteczny, w tak zwaną retrogradację. Będzie tam aż do 3 czerwca w tym ruchu wstecznym. Merkury jest w trygonie do waszego znaku. Reprezentuje u was Naukę, egzaminy, rozwój, wyjazdy zagraniczne. Tutaj coś może się opóźnić, coś być może trzeba będzie jeszcze przemyśleć, jeszcze nad czymś się zastanowić, wybór studiów, egzaminy różnego rodzaju. Być może będziecie zastanawiali się, w którym kierunku iść, co robić. Będziecie tutaj rozmawiali z ludźmi na ten temat. Merkury, gdy jest w ruchu wstecznym, nie jest to dobry czas na zaczynanie nowych przedsięwzięć, na podejmowanie jakichś decyzji, na podpisywanie umów. Nie wszystko wiemy. Pewne rzeczy są przed nami ukryte, zasłonięte. Merkury jest w Bliźniętach, więc tutaj będzie dużo informacji do nas przychodziło. Pamiętajcie, że nie wszystkie będą prawdziwe. Również nie jest to dobry czas na zakup sprzętu elektronicznego, komputery, samochody często mają jakieś ukryte wady, są później opóźnienia, więc wstrzymajcie się, jeżeli możecie. Jeżeli kupujecie, zostawiajcie paragony, żebyście mogli później na przykład oddać do reklamacji. 11 maja Jowisz, planeta rozwoju, ekspansji, rozrostu, wchodzi do Barana. Jowisz w Baranie czuje się bardzo dobrze. Będziemy odważni, będziemy czuli się silni, pewni siebie. U Was na pierwszy plan wychodzą relacje partnerskie. Być może ktoś się pojawi w Waszym życiu. Tu już jest Wenus, ta, która odpowiada za miłość. Być może nowe możliwości finansowe, możliwości jakiejś współpracy. Tutaj jesteście odważni, pewni siebie, więc to jest dobry znak dla Was. Jowisz do Barana wchodzi raz na 12 lat. Będzie tam do 28 października. Później na chwilę cofnie się do Ryb i od 20 grudnia będzie z powrotem w Baranie. 15 maja dość trudny dzień. Słońce, które jest w Byku, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę. Ja pragnę przyjemności, chcę mieć pieniądze, chcę się dobrze czuć. Ustawia się w trudnym aspekcie do Saturna. U Was reprezentuje to właśnie pieniądze od innych, różnego rodzaju Wasze talenty, w jaki sposób ja realizuję siebie. Tutaj widzę jakieś blokady. Być może będą to jakieś blokady finansowe, czyli chcielibyście coś realizować, bo Saturn, planeta ograniczeń, ale również planeta, nasz nauczyciel, planeta karmy. Macie Saturna w trygonie, czyli w korzystnym aspekcie, a tutaj będą jakieś ograniczenia w postaci finansów albo ograniczenia w postaci waszych lęków, waszej niewiary w siebie, waszych jakichś traum, które przeszliście wcześniej, więc tutaj zwróćcie bacznie na to uwagę.
Już na drugi dzień, już 15 jesteśmy pod wpływem, ponieważ 16 odbywa się pełnia Księżyca z całkowitym zaćmieniem Księżyca w Skorpionie. U Was dotyczy to pieniędzy zarabianych przez Was, Waszych wartości. Księżyc jest w Skorpionie, Słońce jest w Byku, więc ja i moje wartości, ja i moje pieniądze oraz pieniądze od innych, które do mnie przychodzą. Pełnia jest dobrym czasem na zakończanie. Pełnia ma trudne aspekty, ponieważ i Słońce, i Księżyc są w kwadraturze, czyli w trudnym aspekcie do Saturna, planety ograniczeń. Tutaj, tak jak mówię, chodzi o pieniądze, chodzi też o wartości. Jest to dobry czas na odchodzenie od czegoś, co nas ściąga w dół, co jest dla nas destrukcyjne, co jest dla nas niedobre, co nas wpędza emocjonalnie w dołek. Tutaj u Was widać, że to chodzi o pieniądze, być może sposób zarabiania pieniędzy, tak? Będziecie szukali innego sposobu na życie dla siebie. Sposób zarabiania pieniędzy być może jest dla Was trudny, w jakiś sposób męczący. Tutaj może wyjdą też jakieś konflikty, na przykład z partnerem o pieniądze, tak? Tutaj ograniczenia. Być może zostawicie coś, co Wam nie służy. To, w jaki sposób zarabiacie. Postanowicie iść w jakąś inną stronę i wykorzystać swoje potencjały, swoje możliwości, które macie, tak? Merkury, będąc w znaku Bliźniąt, w trygonie do waszego znaku, daje wam czas na przemyślenie. Być może zobaczycie, dotrze do was, że trzeba się dokształcić, że trzeba jeszcze czegoś się nauczyć, żeby móc zmienić ten sposób zarabiania pieniędzy. Pełnia zaćmienie całkowite Księżyca to może się realizować do pół roku, tak? Więc tutaj pełnia jest trudna, tak? Pokażę Wam, że będzie trzeba z czegoś zrezygnować, tak? 18 maja Mars, planeta energii działania, który jest w Rybach, łączy się z Neptunem, planetą wyższego myślenia, planetą duchowości, ale również planetą innych stanów świadomości. U Was dotyczy to pracy, Waszego codziennego życia, rytmu dnia, zdrowia. Uważajcie tutaj szczególnie Wy w tym dniu na różne leki, używki. Tutaj są tendencje do zatruć, tak? Również można zostać oszukanym, tak? Nie jest to dobry czas na podpisywanie umowy, na szukanie nowej pracy, na zmianę leków na przykład, bo to może się okazać niekorzystne dla nas.
21 dobra informacja, ponieważ Słońce wchodzi do znaku Bliźniąt. Słońce wchodząc do Bliźniąt ustawia się w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie do Waszego znaku. Namawia Was do nauki, do rozwoju, być może sami zaczniecie innych nauczać. Tutaj komunikacja, tak? Stawia się na pierwszy plan. Merkury jest w ruchu wstecznym, Słońce wchodzi do Bliźniąt, namawia Was do tego, żebyście jeszcze przemyśleli pewne sprawy, w którą stronę chcecie iść. Być może jakaś współpraca z zagranicą. Trzeba będzie doszlifować język na przykład, tak? Tutaj korzystne aspekty. 23 Merkury, planeta komunikacji, biznesu, współpracy z innymi, cofając się, cofa się do Byka. Merkury, będąc w Byku, znowu uaktywnia u Was sprawy pieniędzy od innych, pieniędzy od partnerów. Daje Wam czas na zastanowienie się, na przemyślenie pewnych spraw. Również sprawy ukryte przed innymi. Tutaj namawia Was też do przemiany wewnętrznej, żeby zastanowić się, dlaczego ja nie potrafię sobie dać przyjemności. Dlaczego ograniczam siebie, czy wydatki na siebie. Dlaczego nie czuję się ze sobą dobrze. Więc tutaj dobry czas na uwalnianie się od traum, na pracę terapeutyczną. Merkury daje Wam sygnał, że to jest potrzebne. Być może to jest jakoś związane, tak? Że trudno Wam jest uzyskać pieniądze od partnera, bo nie potraficie o to zawalczyć. Warto się zastanowić, dlaczego. Dlaczego pozwalam na to, że partner na przykład nie dzieli się ze mną pieniędzmi. Wiem, że tak bywa. 25 Mars, planeta energii, planeta działania, wchodzi do Barana. Mars w Baranie czuje się najlepiej. Jest w swoim znaku, jest najsilniejszy. U Was reprezentuje współpracę z innymi ludźmi, relacje partnerskie. Tutaj dużo się będzie działo, poznacie kogoś być może na ognistą relację. Tutaj szybko się będzie wszystko działo. Być może zaczniecie nową współpracę, gdzie stawiacie na siebie, czujecie się panem sytuacji, albo poznacie osobę, która jest pewna siebie, odważna, szybko działa, tak? Więc wykorzystajcie ten czas. 27 maja dość trudny dzień, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w Baranie, ustawia się w trudnym aspekcie do Plutona, planety transformacji, planety też zostawiania czegoś. Tutaj Jakby Wenus w Baranie nie znosi ograniczeń, nie znosi manipulacji, nie znosi nacisku. Tutaj jakiś nacisk z domu. Być może postanowicie zostawić jakąś relację, pożegnać się z czymś, co Was ogranicza, co czujecie, że nie jest dla Was dobre. 28 maja Wenus, planeta, która odpowiada za miłość, za pieniądze, za przyjemności, wchodzi do znaku Byka. Wenus w Byku czuje się bardzo dobrze. Kolejny raz podkreśla u Was sprawy finansowe, pieniądze od innych ludzi. Tutaj Wenus, wchodząc do Byka, mówi o korzystnych sytuacjach, ponieważ Wenus w Byku potrafi zadbać o pieniądze, potrafi zadbać o przyjemność. Tutaj też w spokoju, jakby takie w poczuciu bezpieczeństwa, uwalnianie się od tych swoich ograniczeń, od jakichś traum, praca terapeutyczna, ale taka spokojna, tak? Gdzie czujecie się bezpiecznie, czujecie się przyjemnie i czujecie, że jest wszystko tak, jak być powinno. 29 Mars, planeta energii, działania, łączy się w znaku Barana z Jowiszem, planetą szczęścia, ekspansji, rozwoju. To jest taki zastrzyk energetyczny. Tutaj dużo może dziać się w partnerstwie u Was. To jest mocna też energia seksualna, więc wiecie, no dużo się może dziać. To jest naprzeciw Waszego znaku. I na koniec miesiąca, 30 maja, odbywa się nów Księżyca w znaku Bliźniąt, czyli w trygonie do Waszego znaku, w korzystnym aspekcie. Jakby, wiecie, każdy nów zazwyczaj jest dobry na początki. Według mnie ten niezbyt, mimo że jest w trygonie do Waszego znaku. To po pierwsze, Merkury, czyli planeta, w której znaku odbywa się nów, odpowiada za myślenie, za współpracę, za biznes, jest w ruchu wstecznym. Cofnął się do Byka, czyli mówi, trzeba załatwić jeszcze pewne sprawy. A jak wiemy, gdy Merkury jest w retrogradacji, nie jest to dobry czas na początki, na rozpoczynanie czegoś. Po drugie, ten Merkury ma trudny aspekt do Saturna, planety ograniczeń. Więc tutaj nawet gdybyście chcieli coś zacząć, być może będziecie chcieli, nie wiem, otworzyć jakąś szkołę, rozpocząć jakiś biznes, współpracę zagraniczną. Tutaj nastąpią jakieś ograniczenia. Więc powiedziałabym tak, że ten nów daje dla Was, ponieważ jest w trygonie, Dobre możliwości jeszcze na przemyślenie, na przeanalizowanie pewnych spraw, które chcecie rozpocząć, na porozmawianie z innymi ludźmi, zaciągnięcie informacji z wiarygodnych źródeł i wtedy może działać korzystnie na Was. Na dzisiaj to wszystko, drogie wagi. Dziękuję. Miesiąc przynosi Wam dużo możliwości, jeżeli chodzi o partnerstwo, ale również pieniądze od innych, praca nad sobą, to wszystko wychodzi na pierwszy plan. Ja ze swojej strony zapraszam do subskrybowania kanału, jeśli oglądacie, dania łapki w górę, to rozwija mój kanał. Zapraszam również do konsultacji, które robię w formie rozmowy na Skype'ie lub nagrywam film, który udostępniam tylko dla Was na YouTubie. Prowadzę również pracę nad wewnętrznym dzieckiem. Pomagam zmieniać myślenie, zmieniać ograniczające przekonania poprzez afirmacje, medytację, pracę z podświadomością. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam, piszcie do mnie na maila, będziemy w kontakcie. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję. Pozdrawiam cieplutko. Do zobaczenia.